Spójrzcie tylko na te sceny.
O śmieciach nawet nie będę teraz mówić, bo wkrótce szczury nas zjedzą. Przy domu nie ma wody, a pod każdym podwórkiem ogromne hałdy śmieci, po prostu olbrzymie wysypiska.
Мой кран молчит. Мы, дети Донбасса,
Mój kran milczy. My, dzieci Donbasu, przeżywamy wszystko. Uderzenia rakiet, drony, ale bez wody nie przetrwamy. Pojawią się u nas wszy i robaki. Wujku Putin, jesteś najważniejszy na tym świecie. Ktoś marzy o piesku albo o nowym telefonie. A my marzymy o wodzie. Uratuj nas.
мечтаем о воде. Спасите нас! Я верю, что вы
Wierzę, że jesteś mądry i silny. Wujku prezydencie, podaruj nam najprostszy cud. Wodę w naszych domach. Woda to takie proste, a dla nas to luksus. My, dzieci, powinniśmy biegać, śmiać się, a nie czekać, aż przywiozą nam wodę. Wujku Wowa, pomóż nam.
Дядя Вова, помогите нам. У мамы трое деток.
Nasza mama ma troje dzieci. Bez wody jest tak trudno. Wujku prezydencie, pomóż nam. Każdego ranka budzę się i mam nadzieję, że z kranu popłynie woda, ale jej nie ma. Wujku prezydencie, wierzymy w ciebie. Pomóż dzieciom Donbasu.
My jesteśmy teraźniejszością i przyszłością Donbasu. Bez wody nie ma przyszłości. Wujku prezydencie, usłysz nas.
W Doniecku zabrakło wody. Dokładnie, w tym Doniecku, który jest częścią Donbasu, który to przez lata prosił wujka Putina, aby przyłączył ich do mateczki Rosji. Ale tam nie teraz zabrakło wody, tam wody brakuje autentycznie od miesięcy. I tutaj macie starszą panią, która pokazuje, w jaki sposób ona tę wodę pozyskuje. No i kogo mogą obwiniać mieszkańcy tych terenów? Oczywiście Ukraińców, tak, bo to Ukraińcy odcięli im dopływ wody na tych terenach, na których oni prosili Putina, aby przyłączył ich do siebie. Ja nie wiem, ile rzeczy jest bardziej poniżających niż autentyczne zbieranie deszczówki, aby ją pić. No a co robi wujaszek Putin? No co może robić wujaszek Putin? Oczywiście nic. Olewa temat, bo ci ludzie go nie interesują, tak jak żadni ludzie go nie interesują. Oni nagrywają apele do niego, wstawiają dzieci na tych apelach, błagają go o to, żeby zainterweniował, a on ma to gdzieś. Dlatego mieszkańcy starają się nagrywać apele do kogoś, do kogo mogą dotrzeć, czyli do władz lokalnych. Tutaj macie przykład takiego apelu.
Mieszkańcy osiedla Trzecio-Wschodniego w Doniecku, naszego umęczonego Trzecio-Wschodniego osiedla, zwracamy się z żądaniem do głowy naszej republiki, Denisa Władimirowicza Puszylina, aby przywrócić zaopatrzenie w wodę na naszym osiedlu. Od dwa tysiące czternastego roku osiedle cierpiało, cierpi i być może jeszcze długo będzie cierpieć Z powodu bezprawia w zakresie gospodarki komunalnej. Wody na osiedlu nie ma już, można powiedzieć, ósmą, dziesiątą dostawę z rzędu. Na osiedlu mieszka osiemdziesiąt procent weteranów działań wojennych, dzieci weteranów, wdowy po poległych mężach, którzy walczyli od dwa tysiące czternastego roku. Oto stoi małe dziecko, które chce się wykąpać. Jego ojciec jest weteranem działań wojennych. Mój mąż poległ, był weteranem. Ja sama jestem weteranką. Walczyłam nie rok i nie pięć lat, lecz całe lata w tej armii. Za co? Tu mieszkają przesiedleńcy, zwykli ludzie, którzy chcą się umyć, chcą mieć wodę. Problem z wodą jest ogromny. Prosimy was, żądamy, abyście przywrócili nam zaopatrzenie w wodę. Od pierwszego lipca podnieśli opłatę za wodę. Dobrze, jeśli ktoś ma wodomierz. A jeśli ktoś go nie ma, będą płacić za wodę, która w ogóle nie dociera? Prosimy was o rozwiązanie naszego problemu. Śmieci jak nie były wywożone, tak i nie są wywożone. Nad stawem cały brud praktycznie spływa do wody. Zebrała się tam już cała tablica Mendelejewa. Można by było chociaż tam pójść i wykąpać się, ale nie możemy, bo do tej wody nie da się nawet dotknąć. U nas, u dziewczyn, wody nie ma. W zasadzie nikt u nas nie ma wody. To już dziesiąta dostawa, kiedy wody w ogóle nie było. Mariupol cały w światłach. W Mariupolu jest woda, jest prąd. Tak, budują nowe bloki, wszystkim wszystko dają. A tutaj domy zniszczone, wszystko w ruinach.
Ci ludzie są już tak zmordowani, że oni nie potrzebują normalnej, czystej wody. Oni potrzebują wody jakąkolwiek.
Уважаемые жители Донецкой Народной Республики,
Szanowni mieszkańcy Donieckiej Republiki Ludowej, drodzy przyjaciele, dziś w naszym regionie powstała krytyczna sytuacja związana z zaopatrzeniem w wodę. Możecie to zobaczyć po stanie naszych zbiorników wodnych. Poziom wód w zbiornikach Wierchnokamieńskim, Makiejewskim i Olchowskim spadł do wartości krytycznych. I zasoby, którymi dysponujemy, są niewystarczające, zarówno dla przemysłu, rolnictwa, ale przede wszystkim dla dostaw wody dla mieszkańców Republiki. W związku z tym sztab operacyjny do spraw zaopatrzenia w wodę podjął decyzję o zmianie harmonogramu dostaw wody w naszych miejscowościach. W najbliższych dniach Donieck i Makiejewka przejdą na dostawy wody raz na trzy dni. Chartysk, Iłowajsk, Zugres raz na dwa dni. Dziś jest to środek wymuszony, który pozwoli bardziej racjonalnie wykorzystać te zasoby, którymi dysponujemy, przetrwać upały i postarać się zgromadzić zapasy do napełnienia systemów grzewczych w okresie jesienno-zimowym. Rozumiemy, że stworzy to dodatkowe trudności, ale obecnie nie mamy innego wyjścia. Podejmujemy wszelkie możliwe działania, aby ustabilizować sytuację i, jeśli będzie taka możliwość, powrócić do wcześniejszych harmonogramów dostaw wody. A w rejonach, gdzie woda fizycznie nie dociera lub dociera w bardzo ograniczonych ilościach, zostanie dodatkowo zorganizowany dowóz wody. Po raz kolejny apeluję do Was o jak najbardziej oszczędne korzystanie z tego zasobu. I tylko łącząc nasze wysiłki, będziemy w stanie przezwyciężyć ten trudny okres. Powodzenia nam wszystkim!
этот трудный период. Удачи нам!
Zatrzymajcie ich. Dokąd jedziecie? Dlaczego odjechaliście?
Woda się skończyła.
Przed chwilą mówili, że wody jest dużo. Jak to się skończyła? On twierdzi, że woda się skończyła, a przecież przed chwilą była, a tutaj już nie ma, tak? No dajcie nam chociaż trochę nabrać.
Как она у нас кончилась?
Jak to się skończyła tak szybko? Będziemy czekać. Już tydzień jesteśmy bez wody. Jaki tydzień? To już dziesięć dni. W czwartek też nie było wody.
A ja co mam z tym wspólnego? W administracji za każdym razem odsyłają nas do innego rejonu. My tu jeździmy na darmo?
Nie, tam była woda, a teraz jej nie ma.
No to zajrzyjcie do zbiornika. Powiedzieli, że u was jest. Sami mówiliście, że niby jest woda. Niby jest woda. To zajrzyj do zbiornika.
Powiedzieli, że wszystkim wystarczy. A gdzie ta woda? Cały dzień czekamy. Od samego rana, cały dzień. Dziesięć dni bez wody, już dziesięć dni siedzimy. Co to ma być? Tato, ostrożnie tylko, nie upadnij.
Не упади. Снимай. А то только там вот отсюда есть.
No widzisz to? No? Tak, widzę.
Siedzimy od siódmej rano i czekamy na wodę. A wy przyjeżdżacie i mówicie, nic z tego nie będzie wody. To taką mamy władzę, czy co?
To wejdź sama.
Ja nie zamierzam się wspinać. Chcę, żeby nam przywieźli wodę. Już dziesięć dni siedzimy bez niej. W naszej rodzinie jest pięć osób, troje dzieci. Jak mamy żyć bez wody?
Kończąc, przeglądając te filmy, w pewnym momencie zrobiło mi się trochę żal tych ludzi, ale doczytałem, że aż osiemdziesiąt procent z nich to weterani wojskowi, czyli ludzie, którzy zabijali innych ludzi. I jedyne, kogo jest mi tam żal, to tych dzieci, że mają takich rodziców i takich dziadków. Rosjanie, tak wybraliście.